Naszej historycznej publikacji, którą ofiarujemy tym, którzy Radzymin odwiedzają, tym, którzy chcą uzupełniać swoją wiedzę o Radzyminie, o historii Rzeczypospolitej, wypisać w swojej tożsamości, w swoim systemie wartości znamienne fakty, że Radzymin to nie pomnik ku czci, to miejsce dosłowne. Szanowna Pani Doroto, małżonko prezesa Skrzypka, tu jest nasze wspólne zadanie opieki i byliśmy jedynymi gośćmi na opłatkach w Narodowym Banku Polskim, bo połączyła nas mogiła Narodowego Banku. Szanowna Pani Mario, na tym miejscu pamiętam generała Kazimierza, który zawsze z dowódcami garnizonu Warszawa w pełnej celebrze z udziałem kompanii reprezentacyjnej znaczył wszystkie ważne uroczystości w Radzyminie. Dlatego dzisiaj chcemy odsłonić i poświęcić Księgę Pamięci. Artysta rzeźbiarz zaznaczył nazwiska, które my zapisaliśmy w sercach i pamięci, jednym tchem możemy je wymieniać, bo przecież gościliśmy tutaj prezydenta Lecha Kaczyńskiego, gościliśmy pana prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego, ojca Józefa Jońca, Władysława Stasiaka, generała Gilarskiego, generała Gongora, generała Komornickiego, ministra Krupskiego, ministra Przewoźnika, ministra Aleksandra Szczygłę. Gościliśmy prezesa Sławomira Skrzypka, gościliśmy marszałka Macieja Płażyńskiego. I jakże często przewodził celebrze uroczystej ksiądz biskup Tadeusz Górowski, wikariusz Wojska Polskiego. I zatrzymaliśmy w kadrze na tym banerze te zdjęcia z naszych wspólnych spotkań, bo chcemy zapisać w sercach i pamięci potomnym, że właśnie jesteśmy wielkimi dłużnikami, bo jesteśmy kustoszami tego świętego narodowego sanktuarium. Bardzo serdecznie chcę podziękować Jego Ekscelencji za słowo pozostawione w dzisiejszej homilii, za dodanie nam otuchy i nadziei, że opatrzność wie, co robi. Ta płyta pamiątkowa będzie opodal skweru Katyńskiego, będzie skwer smoleński.
Pan Robert Kowalski, administrator tego miejsca, przeznacza na ten cel piękny głaz, na którym chcemy umieścić tablicę pamiątkową wraz z urną ziemi smoleńskiej, którą przywieźli na dzisiejszą uroczystość pan pułkownik Andrzej Śmietana i pan pułkownik Adam Wronecki, szefowie dowództwa garnizonu Warszawa. Z całego serca dziękujemy, że jesteście panowie zawsze, wszędzie tam, gdzie w Radzyminie dzieją się rzeczy istotne. Bo Radzymin był pierwszym miastem poza Warszawą, w którym odbyła się przysięga Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Bo pierwsze święto Virtuti Militari było 18 sierpnia na tym samym placu w centrum Radzymina, gdzie generał Haller odznaczał bohaterskich żołnierzy krzyżami Virtuti Militari, a on był odznaczany medalem Joanny d'Arc ustanowionym przez papieża Benedykta XV. Radzymin odwiedzał nuncjusz apostolski Achille Ratti, który zaprzyjaźniał się z zakonnikami, zakonem dolorystów mieszczącym się w ówczesnym czasie w Radzyminie. To jest nasz testament, który mamy wypełniać i pisać każdego dnia. I Radzymin zapisał program, bardzo znaczący program Katyń ocalić od zapomnienia. Program edukacyjny, program, który personifikując 22 tysiące bohaterskich synów naszej ojczyzny, elitę narodu, wpisał się również w historię tego miasta. Radzymin i Katyń to sacrum i profanum. Doskonale wiemy, że Radzymin nie był jedynym miejscem Bitwy Warszawskiej i Katyń nie jest jedynym miejscem kaźni bolszewickiej, ale to dwa symbole. I dlatego na lekcji historii nauczyciela historii pana Grzegorza Jelenia dzieci zaproponowały wspólnie, może byśmy posadzili dęby pamięci. Bo dąb to wiekowe drzewo. Bo dąb, na dębie buduje się drzewo genealogiczne. I patronat nad tym programem tutaj w Radzyminie 13 kwietnia objął prezydent Rzeczypospolitej Lech Kaczyński i ówczesny ordynariusz diecezji warszawsko-praskiej, ksiądz arcybiskup Leszek Sławoj Głódź. Wczoraj celebrowaliśmy kolejną uroczystość w zespole szkół numer 2. Sadziliśmy dęba ku czci policjanta zamordowanego na wschodzie.
Młodzież szkolna przygotowała program specjalny, bo w Radzyminie nawet najmniejsze dziecko wie, co to jest 3 maja, 15 sierpnia czy 11 listopada. Ale dzisiaj dopisujemy kolejną datę 13 czerwca, wizytę Ojca Świętego pośród nas w Radzyminie. Dopisujemy 2 kwietnia, dopisujemy 10 kwietnia i tak to miasto znaczy datami swoją historię. Bardzo serdecznie chcę podziękować pocztom sztandarowym, chcę podziękować wszystkim gościom, którzy zechcieli dzisiaj przybyć na tą uroczystość. Radujemy się, że możemy gościć małżonki pana prezesa Narodowego Banku i dowódcy garnizonu Warszawa. Proszę zapamiętać, że Radzymin potrafi celebrować i dziękować za spotkanie. To jest nasze wielkie narodowe zobowiązanie. 15 sierpnia każdego roku spotykamy się tutaj w Radzyminie, by pisać, by dawać nadzieję przyszłym pokoleniom, że odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, będzie prawdziwym testem naszej tożsamości narodowej. Chcę podziękować za obecność panu ministrowi Jackowi Sasinowi, który za chwileczkę odczyta nam telegram pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Chcę podziękować panu posłowi Januszowi Piechocińskiemu i prezesowi Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Podziękować wszystkim pocztom sztandarowym, strażakom, kombatantom. Chcę podziękować Radzymińskiej Orkiestrze Dętej. To nasze wspólne dzieło. Cieszę się bardzo, że możemy nagrywać pieśni legionowe, pieśni patriotyczne z dziećmi ze szkół podstawowych i gimnazjum. Szczególne słowa podziękowania pragnę skierować do dowódców garnizonu Warszawa, że są dzisiaj, przyjęli swój obowiązek współorganizatora na ich prośbę, żebyśmy wspólnie mogli uczestniczyć i celebrować to ważne narodowe spotkanie. Bardzo proszę pana ministra o odczytanie telegramu od pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, po czym poproszę o odsłonięcie naszej tablicy pamiątkowej małżonki pana generała i małżonki pana prezesa. Prosimy.
Ekscelencjo, księże biskupie, czcigodni księża, drodzy gospodarze z panem burmistrzem na czele, szanowni goście tej jakże podniosłej uroczystości dzisiaj, kilka dni po rocznicy tragicznego 10 kwietnia, tej katastrofy, która dotknęła nas wszystkich, spotykamy się tutaj w miejscu niezwykłym, w tym dumnym mieście Radzyminie, w miejscu, które symbolizuje nasz opór przeciwko sowieckiej inwazji, aby oddać hołd tym, którzy w tej tragicznej katastrofie polegli. I dzisiaj zastanawiamy się, co możemy w tej sprawie zrobić. Przecież nie możemy cofnąć czasu, przecież nie przywrócimy im życia, ale myślę, że mamy wobec nich powinność. Mamy powinność modlitwy i pamięci. My dzisiaj tutaj tą powinność wypełniamy. Ta tablica w tym, jak już wspomniałem, niezwykłym miejscu będzie tym dowodem naszej pamięci, który to dowód przez wieki, na wieczność będzie nam przypominał o tych 96 wspaniałych synach polskiej ziemi. Szanowni Państwo, na tą uroczystość dzisiejszą, jak wspomniał, zapowiedział pan burmistrz, brat tragicznie zmarłego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, pan Jarosław Kaczyński, skierował do państwa i do organizatorów krótki list, który w tej chwili odczytam. Szanowna Pani Elżbieta Darka, przewodnicząca Rady Miejskiej w Radzyminie, szanowny Pan Zbigniew Piotrowski, burmistrz Radzymina. Szanowni Państwo, z wielką wdzięcznością pragnę podziękować władzom samorządowym Radzymina na czele z Panią Przewodniczącą Rady Miejskiej i Panem Burmistrzem za zorganizowanie w Waszym mieście uroczystości, w ramach których nastąpi wmurowanie urny z ziemią smoleńską oraz odsłonięta zostanie tablica pamiątkowa upamiętniająca ofiary tragedii z 10 kwietnia 2010 roku. Odsłonięcie i poświęcenie tej radzymińskiej tablicy w tydzień po rocznicy katastrofy pod Smoleńskiem jest znaczącym oddaniem hołdu ludziom, którzy w niezwykle tragiczny sposób wpisali się w to straszliwe wydarzenie, któremu na imię Katyń, którzy tak jak świętej pamięci Lech Kaczyński, prezydent Rzeczypospolitej, jak wielu innych udających się do Katynia, polegli na służbie ojczyźnie. Pamięć o nich jest dla nas wszystkich wielkim wyzwaniem. Nie możemy zrezygnować z prawa do prawdy o przyczynach i okolicznościach tej narodowej tragedii. Nie możemy zrezygnować z pamięci i szacunku, jakimi winniśmy darzyć wszystkich naszych rodaków, którzy oddali swe życie za ojczyznę. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom i władzom samorządowym Radzymina za zorganizowanie uroczystości upamiętniających ofiarę Smoleńska i liczny w nich udział, za tak widoczny znak pamięci i wołania o prawdę. Dziękuję za godne upamiętnienie poległych. Proszę przyjąć wyrazy szacunku i serdeczne pozdrowienia. Jarosław Kaczyński.